Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to razem! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. jedenastego listopada pokażemy to razem! Chwała bohaterom za zwycięstwo, za miłość do ojczyzny, za walkę, za męstwo, za wiarę, za Polskę, za niepodległość. I dziękujemy, że możemy patrzeć z dumą w przeszłość. To nasza historia, narodowa duma, którą przez ponad sto lat zaborca opluwał. Chcieli nas zniszczyć, stłamsić, myśleli, że się uda, my byliśmy coraz twardsi. Weź to skumaj! Bo my mamy naszą flagę, nasze godło. Jesteśmy Polakami, mamy naszą polską godność. I nawet kiedy mamy wrócić z walki na tarczy, do ostatniej kropli krwi będziemy walczyć. Bo lepiej iść bez niż bez honoru, bez fasonu. Poddać się komuś, a jeszcze gorzej sprzedać swoich żołnierzy, swoich braci z rodu. Są tysiące powodów, żeby jedenastego listopada ruszyć dupę całą. To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to razem! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. jedenastego listopada pokażemy to razem! Tego dnia widzimy się w Warszawie, pójdziemy w Marszu Niepodległości ramię w ramię. W słusznej sprawie, by przeciwstawić się tyradzie, którą fundują nam od lat te pseudopolskie władze. Tego dnia będziemy świętować niepodległość, będąc celowo tym, co nie na rękę jedność. Każdy taki marsz dociska na nich piętno, układy Republiki okrągłego stołu pękną. Straszyli nas policją, teraz wojskiem. Szczyt klimatyczny tego dnia to prowokacja proste. To poster, co zrobić z patriotów czarne oczy i pokazać w T V N, że tożsamość to problem. To żałosne, a przede wszystkim groźne. W Polsce władza antypolska jest i media są antypolskie. Robią z nas faszystów na łamach Wyborczej. Już dość tych oszczerstw, to walka o Polskę! To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to razem! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. jedenastego listopada pokażemy to razem! To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to razem! jedenastego listopada pokażemy to razem! jedenastego listopada pokażemy to razem!
I w listopadzie spotkamy się znowu w Warszawie. Ogłoszenie parafialne.